Cześć, witajcie, jestem Nonem, a to jest mój kanał Grywalnie. Witam Was serdecznie w Świątyni Gracza. W dzisiejszym materiale test tego oto pendrive'a, dokładnie jest to Jetflash dziewięćset dziesięć o pojemności dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów od firmy Transcend. Bardzo serdecznie dziękuję. Od tej firmy, jak pewnie widzieliście na poście na Facebooku, jak i Instagramie, otrzymałem tak samo jeszcze kubeczki, gadżety, etui na kartę pamięci. To wszystko będzie do zdobycia w trzeciej edycji Grywalnej Paki, która będzie dziś około jedenastego października, a w tym materiale skupimy się na tym małym, eleganckim pendrive'ie z bardzo satysfakcjonującymi parametrami zapisu, jak i odczytu. Na początek przetestujemy go sobie na komputerze, sprawdzimy w programach, czy te tutaj ten zapis i ten odczyt jest taki sam, jak wskazuje tutaj producent. Potem odpalimy jakąś grę na komputerze też zainstalowaną na tym pendrive'ie, a na koniec przeniesiemy się na konsolę, na której też odpalimy gierkę, więc ten pendrive jest idealny dla osób, które chcą przechowywać swoje dane w bezpieczny sposób, mieć dużo miejsca na swoje dane, można na tym grać, instalować grę na kompie, na konsoli. Naprawdę bardzo dobry, wszechstronnie utalentowany pendrive, można tak powiedzieć, który zaraz sobie sprawdzimy. A Was serdecznie poproszę na początku tego materiału o zostawienie łapki w górę, zasubskrybowanie kanału i napiszcie mi w komentarz jakiś miły na temat tego albo inny i sobie porozmawiajmy. I żeby już zbędnie nie przedłużać, zaczynamy. Pendrive jest zapakowany w taki kartonik z szybką, dzięki czemu możemy go podziwiać jego piękną fakturę materiału. Na górze tego kartonika mamy logo Transcend, po prawej stronie znajduje się ilość dostępnego miejsca, po lewej stronie mamy kilka drobnych informacji, że jest to U S B trzy jeden, a na samym dole znajdują się prędkości zapisu, jak i odczytu. Duża ilość tekstu z tyłu opakowania nam się nie przyda, jedynie nas interesuje górny prawy róg, musimy za to pociągnąć, żeby otworzyć to opakowanie. Naszym oczom ukazuje się aluminiowa metaliczna obudowa z piaskowanym wykończeniem, dzięki czemu jest trwała, jak i elegancka. Konstrukcja zapewnia najwyższą ochronę danych zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Z tyłu znajdują się specjalne otworki, dzięki czemu możemy sobie naszego pendrive'a doczepić do smyczy. Po jego otwarciu naszym oczom ukazuje się błyszcząca faktura materiału. Przez jej zastosowanie te elementy strasznie się palcują i mają skłonność się do porysowania poprzez zamykanie go i otwieranie, więc na to musimy zwracać uwagę. To jest taka jedyna rzecz, która tutaj troszeczkę psuje tą estetykę. Mimo zastosowania aluminiowej obudowy nasz pendrive waży tylko jedenaście gram. Jeżeli zdejmiemy sobie tą końcówkę, to wtedy jego waga wynosi dziewięć gram. Teraz nie pozostaje nam nic innego jak podłączenie pendrive'a do komputera i sprawdzimy go na kilku programach testowych oraz na jednej gierce, czy będzie ona płynnie chodzić, jeżeli będzie zainstalowana na tym właśnie oto sprzęcie. Dodatkowo przetestowałem pendrive'a w trzech popularnych programach. Jeżeli chodzi o jego prędkości zapisu, jak i odczytu, są naprawdę bardzo dobre. W każdym z trzech programów nie ma sobie, nie ma tutaj niczego do zarzucenia. Potem przetestowałem go tak samo, jak już był troszeczkę zapełniony, czy tam gdzieś było tylko wolno około stu giga. Te parametry tutaj się w ogóle nie zmieniły, tak więc to jest jak najbardziej na plus i jestem naprawdę zaskoczony. Jeżeli chodzi o takie przesyłanie danych, To przysłałem sobie plik pięciogigowy zapakowany, jak i rozpakowany. Był to film, zajęło to piętnaście sekund wrzucenie go na tego pendrive'a. Jeżeli chodzi o muzykę, około cztery giga, tam było set, setki, naprawdę setki utworów, zajęło to pięćdziesiąt dwie sekundy, naprawdę jest dobry wynik jak na tyle plików. I dodatkowo jeszcze mam taki swój plik około dwóch giga, gdzie są tysiące różnych plików, e, bardziej graficznych, jakieś H T M L-owskie, wszystko po prostu taki miszmasz, gdzie one są ciężkie do przesyłu. I tutaj dwa giga trwało minutę dwadzieścia, to i tak jest dobry wynik względem innych, e, dysków, jakie przystało mi testować, więc naprawdę jestem zadowolony. Standardowo w przypadku produktów od firmy Transcend możemy użyć oprogramowania, które jest dostępne do pobrania ze strony producenta. Dzięki temu oprogramowaniu mamy dostęp do naszego pendrive'a i możemy wykonywać kilka akcji. Możemy robić sobie backup, możemy sobie robić odzyskiwanie danych. Tak samo jest też możliwość zabezpieczenia, możemy zaszyfrować i odszyfrować nasz dysk. Pamiętajcie, że korzystając z tej oto funkcji możecie go tylko i wyłącznie potem odblokować za pomocą tego oto programu. Mamy też możliwość robienia bezpośredniej kopii zapasowej na dwie chmury. Teoria teorią, ale sprawdźmy, jak poradzi sobie z zainstalowanym Far Cry pięć i czy nie będzie żadnych zacięć. Z zainstalowaniem na tym pendrive różnych aplikacji i gier nie ma problemów. Jeżeli chodzi o Far Cry pięć, wybrałem go dlatego, że w sumie on zajmuje najmniej giga z tych wszystkich gier, które tutaj obecnie posiadam. Najdłuższy proces, jaki był podczas instalacji, to weryfikowanie przestrzeni dyskowej. Trwało to prawie piętnaście minut, a więc ten proces przy instalacji gry na pendrive'a troszeczkę trwa. Jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, nie zauważyłem tutaj naprawdę żadnych problemów, nie miałem żadnych zacięć. Ładowanie gry wydawało mi się, że nawet nastąpiło szybciej niż z mojego standardowego H D D, jaki mam zamontowany w komputerze. Ten test wskazuje, że naprawdę można go używać jako dodatkowego dysku. Nie widzę tutaj żadnych przeciwwskazań, radzi sobie bardzo dobrze. Temperatur wysokich jakiś tutaj nie osiągał, cały czas go tam gdzieś dotykałem, chciałem sprawdzić, czy nie będzie parzył, ale naprawdę on był cały czas letni, nie przegrzewał się, więc byłem naprawdę zachwycony. Sprawdźcie sobie, jak radzi sobie w starciu z konsolą. Należy zdjąć końcówkę, podłączyć go do konsoli pod dowolny port U S B, odpalić telewizor, przygotować swój ulubiony kubek, który będzie napełniony kawą, herbatą bądź czymś mocniejszym, no ale to już zależy od Was. No i oczywiście włączyć naszą konsolę. Przy pierwszym podłączeniu pendrive'a do konsoli wyskoczy Wam okno z pełną instrukcją, jak trzeba go sformatować, żebyśmy mogli na nim instalować przeróżne gry. Pamiętajcie, że wszystkie dane, które będą na nim, będą skasowane, dlatego że będziecie go formatowali. Po przystosowaniu pendrive'a do używania w konsoli, jeżeli sobie weźmiemy w pamięć masową, możemy tutaj wybrać między pamięcią główną a pamięcią dodatkową. Możemy sobie zmieniać te parametry i decydować się za każdym razem, gdzie będzie dana aplikacja, gra zainstalowana. Jak widzicie, ja na pendrive'ie zainstalowałem Call of Duty, tą alfę, która teraz się odbywała. Gra zainstalowana na tym pendrive'ie naprawdę działa i to dobrze działa. Nie widziałem tutaj żadnych zacięć, żadnych różnych innych dyskomfortów podczas grania. Jeżeli chodzi o temperaturę, tak jak go później też dotykałem, sprawdzałem, troszeczkę był cieplejszy względem używania na komputerze, ale to też nie była taka temperatura, żeby nas parzyła, więc tutaj jest naprawdę dobrze. Idealne to jest rozwiązanie dla osób właśnie, którym brakuje pamięci w konsoli. Rozumiem, że są też do takie większe, inne dyski dedykowane, ale tutaj naprawdę mam malutkiego pendrive'a, którego możemy wszechstronnie wykorzystać. Plus jest też taki, że tego pendrive'a możecie gdzieś zabrać i na przykład zainstalować u, u kogoś sobie pobrać tą grę i później tutaj odpalić. To jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie i ten mały gigant idealnie sobie radzi. No i to byłoby tyle, jeżeli chodzi o znęcanie się nad tym małym, eleganckim cudeńkiem, które mogliście przed chwilą widzieć w całym materiale. Kilka słów tutaj podsumowania. Jak pewnie zauważyliście, jest tu bardzo, ale to bardzo dużo plusów. Tak samo pendrive, mimo tego, że był, słuchajcie, zapełniony do ponad połowy, dalej nie tracił swoich prędkości w testach, w programach. Bardzo dobrze sprawował się na konsoli podczas gry. Miałem wrażenie, że te gry jakoś płynnie chodzą. Nie było żadnego problemu z jego skonfigurowaniem. Oczywiście musicie pamiętać jedno, że jeżeli tego pendrive'a podłączycie sobie pod konsolę i będziecie na nim grać, to później już nie możecie innych rzeczy na niego wrzucać, bo jeżeli jest podłączony do konsoli, jest sformatowany przez konsolę i tam jest gra, że podłączycie do komputera, to musicie przez zarządzanie dyskami z powrotem go sformatować, żeby był używany na komputerze w formacie F A T, bo w przeciwnym razie po prostu on Wam, komputer go nie sczyta. A jeżeli po prostu używacie go na komputerze do przechowania danych i będziecie chcieli go podpiąć pod konsolę, owszem, odczytacie tam jakieś zdjęcia, muzykę, z tego co wiem, bo tego nie sprawdzałem, ale niestety nie będziecie mogli już instalować na gry, bo też będziecie musieli go sformatować, a wtedy stracicie wszystkie dane, tak więc kupując tego pendrive'a będziecie musieli sobie zdecydować, czy komputer, czy konsola, bo łączyć to i to, no to troszeczkę jest ciężko, z tego co widziałem. Na plus też warto tutaj zaznaczyć bardzo ładny wygląd tego pendrive'a, jak mogliście wiedzieć. No oczywiście są tutaj w środku ten metal taki błyszczący, który się troszeczkę palcuje i rysuje się poprzez wsuwanie tej, tej części. Wydaje mi się, że to chyba jedyny z minusów, jaki zauważyłem. Oczywiście dla mnie te logo jest troszeczkę tak nie w tym miejscu, bo ja pendrive'a trzymam w prawym ręku i to logo jest do góry nogami, ale to jest takie moje odczucie. Generalnie bardzo, ale to bardzo serdecznie polecam Wam tego pendrive'a. Koszt jego nie jest duży, bo tam się waha poniżej dwustu, od dwustu złotych w górę, zależy się od sklepów, tak więc linki do zakupu jego znajdują się u mnie na dole w opisie, jak i na stronie internetowej. Tam możecie zobaczyć sobie wpis specjalnie dedykowany dla tego testu. Czy coś tutaj jest z minusu? Tak sobie właśnie myślę, myślę, chyba nie, naprawdę są dla mnie generalnie same plusy. Fajny, nie jest e, drogi i naprawdę można go wykorzystać w wielu tutaj e, rzeczach. Szczerze powiem, że jeżeli na przykład można byłoby też na nie zainstalować Windowsa bez problemu. Tego nie sprawdzałem, dlatego że nie miałem żadnej tutaj platformy testowej na to, ale następnym razem, jeżeli coś mi się trafi w ręce, to na pewno to zrobimy i wymyślę jeszcze może jakieś inne dodatkowe testy. Ale jeżeli chodzi o same słowo podsumowania, naprawdę warto, fajny, mały, elegancki pendrive, wszechstronnie utalentowany, tak jak już Wam wspomniałem. I Wam serdecznie polecam i naprawdę rekomenduję, jeżeli ktoś też potrzebuje e, mieć czasami na PlayStation. A co do Playaka, to jest dobre, że możecie sobie pobrać gierkę gdzieś, gdzie ktoś ma na przykład szybszy internet i podłączyć ją tutaj i powinno to wszystko działać.
Naprawdę polecam. Cóż to mogę jeszcze więcej powiedzieć. Jeszcze raz serdecznie dziękuję firmie Transcend za przekazanie mi tego pendrive'a do testów, za przekazanie gadżetów na trzecią edycję grywalnej paki. A Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i zostawcie tak samo komentarz. Widzimy się w kolejnych materiałach oraz testach na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!